Cześć wszystkim, z wami Vika, spotykamy się w ostatni czwartek sierpnia i dzisiaj mamy premierę wznowienie zdrapki za dwa złote. Jedną z moich najbardziej ulubionych to Super siedem. Na wstępie po-, proszę nie zwracać uwagi na moje ręce, są w farbie, nie mogę ich domyć. Zakupiłam na premierę siedem zdrapek. Nie lubię kupować sporo tych tańszych zdrapek. Jak coś się trafi, to będzie fajnie, jak nie, no, no to trudno. To taki wada i zaleta takich tańszych zdrapek. E, no to co, Gluna siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Najwyższa moja wygrana w tej zdrapce to siedemdziesiąt siedem złotych. Zobaczymy, co będzie. Żeby, e, odcinek nie był tak aż szybki, to jeszcze mam bonus numer jeden, różowe diamentowe, zdrapka za dziesięć. Tutaj szukamy siódemkę, tak samo jak w su-, super siódemce, e, czarną i mnożnik to zielona, bo w, o, nie, w super siedem zielona, a tutaj, e, różowa. No i oprócz tego jeszcze krzyżówka express. Ja nie podglądałam, podglądał mój mąż, ale mi nie powiedział, co tam jest. Być może przegrana. To też może być. Dobra, zaczniemy drapać te zdrapki. Szukamy tutaj siódemkę czarną albo zieloną. Zielona mnożę razy dwa. Poza kanałem drapałam tą zdrapkę, yy, z innego miejsca niż, yy, tam, gdzie kupowałam. Trzy sztuki. W jednej było siedem złotych. Zdrapki tutaj nie po kolei, ale blisko siebie. Zaczniemy drapać od zdrapki o numerku czterdzieści. Nie wybierałam, pani mi podała. Yy, nie miałam jakoś tam weny do wybierania. czterdziesty numer, szukamy siódemkę czarną i albo zieloną. I zaczynamy. dwa, trzy, pięć, osiem, dziewięć, sześć i cztery. Zdrapka o numerku czterdzieści niestety jest przegrana. To następna będzie z moim ulubionym numerem czterdzieści dwa. Zobaczymy, czy tutaj nam coś się uda. Zaczynamy. sześć, dziewięć, trzy, osiem, cztery, pięć i dwa. Niestety kolejna zdrapka jest przegrana. No tutaj najbliższy numer do czterdzieści dwa jest czterdzieści cztery. Siódemki, czarna i zielona. A mamy tak dziewięć, osiem, cztery, trzy, pięć, sześć, dwa. Litery kontrolne, jak widzicie, <laughs> różne, ale siódemkę trudno zgubić. Dobra, to następna idzie czterdzieści sześć. Pomyślałam, że osiem. No, szybka premiera, ale, ale. osiem, trzy, Mamy siedem. Wcześniej Q było to dwa. Tym razem też tak? No tak, to super. Honorowy zwrot się pojawił. siedem zdrapek po dwa to czternaście. No i te dwa nam się pojawiło. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze będzie. I następna zdrapka będzie o numerku czterdzieści osiem. osiem, dziewięć, dwa, cztery, pięć, sześć i trzy. To zostaje nam dwie zdrapki, numerki pięćdziesiąt i pięćdziesiąt dwa. Trzymajcie kciuki, żeby nam tutaj coś się pojawiło. I ruszamy. pięćdziesiąt. cztery, dwa, pięć, osiem, dziewięć, trzy i siedem. A pod tą siódemką mamy kolejne dwa złote. No to cztery z czternastu. I decydująca będzie zdrapka o numerku pięćdziesiąt dwa. Czarne siódemki mamy, być może zielona, ale czarną też chcę. Główna to będzie pod czarną. <laughs> Tak, dwa, osiem, pięć, dziewięć, trzy, cztery i sześć. No to co, podsumowanie krótkie. Dwie zdrapki się spisało, pięć nie, dwa zwroty, czyli dziesięć na minusie, ale zainwestowałam w premierę tyle, ile nie będzie mi szkoda przegrać, powiedzmy tak, zdrapkę premierową. Reszta idzie bonusami i pierwszy bonus to będzie różowe diamentowe. Szukamy, jak już wspomniałam, siódemkę. Numer zdrapki trzy. Dawno tej zdrapki nie drapałam. Zobaczymy, co będzie. cztery, pięć, trzy, dwa, dziewięć, osiem, sześć, trzy, sześć, pięć, dwa, pięć, cztery, osiem, dziewięć, dziewięć, sześć, cztery, dwa i osiem. Różowe diamentowe się nie spisuje. Idzie do tej większej kubki ze zdrapkami i bierzemy się za naszą krzyżówkę express. Ona mi tutaj... Dobra, muszę czymś ją przyłożyć. Jakimś wazonem. Dobra. Dobra, dobra, żeby było widać. I zaczynamy. Będzie tak. Litery L oraz U. Suma, cukierek, L, L, L. Widzicie gdzieś L? Bo ja tej L nie widzę. Może potem, potem znajdę Z oraz R. R, Ner, Rama, Major, Korfu, cukierek, ee, oberwanie, Z R, Dobra. M P. Myron. Rama. M P. Pad. M P, M P. Chyba to już wszystko. F oraz N. Ner. Ren. N, N, N. Oberwanie. Dno. A mamy F. F. Boże, ja nie widzę. Litera W. Mamy w słowie odwyk. J oraz K. Major, sok, kra, cukierek, odwyk. Litera O. Myron, sok, Korfu, dno, major. Dobra, litera C. Litera C, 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 cukierek. Tutaj mamy literę F, mamy słowo Korfu. Litera C, czy mamy gdzieś C? Nie mamy. Litera D. Mamy drugie słowo, to jest słowo dno. Dalej odwyk. Następnie litera I i mamy ją w słowie cukierek. To tylko chyba jedna bukwa, litera I. V nie mamy. Litera H. Czy my mamy gdzieś literę H? Bo tak A, E chyba nie mamy. I litera B. Oberwanie. I wygląda na to, że Ekspres Los jest niestety przegrany, bo litery A nie mieliśmy. W wie-, w wielu miejscach występuje S i T nie było. E nie było. K nie było. No, a, K jest, ale nic nie zmienia, ponieważ E brakuje. No nic, nic. Następnym razem będzie lepiej. I bardzo się cieszę, że jednak e, mam dwie zdrapki wygrane w zdrapce premierowej, bo paczka to sto sztuk i jeszcze trzeba mieć szczęście, żeby trafić na, na te zdrapki wygrane. Więc super mi się udało. Fajnie pani dała mi zdrapki, chociaż nie, nie wybierała specjalnie. Dziękuję wszystkim za oglądanie, miłego wieczoru i do usłyszenia już w najbliższym odcinku zdrapkowym. Pa!